Dzisiaj akurat dziewiętnastego marca, uroczystość świętego Józefa. A jakie jest serce Józefa? Serce Józefa było odważne, bo podjął wyzwanie. Niejednokrotnie jest tak, że kiedy jest problem przed tobą, to ze strachu wycofujesz się. Święty Józef bał się, ale jednocześnie razem z Bogiem podjął wyzwanie, bo potrafił przekształcić problem w szansę. Jednocześnie Bóg poznał piękno serca Józefa, bo wiedział, że Józef jest czuły, wrażliwy i odpowiedzialny. Więc drodzy moi, szczególnie drodzy mężczyźni, jeśli chcecie, by wasze serca były piękne, jak serca świętego Józefa, to popatrzcie na niego. Pielęgnujcie odwagę w waszych sercach, czułość i odpowiedzialność. A wasze serca, mówi ksiądz Piotr Pawlukiewicz, będą piękne jak serce świętego Józefa.